Pyta blokerek, jak reagować na kolegę, który nas ciągle obraża i poniża. Podejrzewam, że chodzi tutaj o sytuację w szkole. No i to, co mogę powiedzieć, to nie każdy musi być naszym kolegą, nie z każdym musimy przestawać, nawet jeśli jest osobą popularną, jeśli kiedyś wydawał się fajny. Ogółem, tak jak powiedziałem, nie powinniśmy ruszać z rękoczynami, kiedy nasz honor zostanie urażony, ale jak najbardziej powinniśmy zrywać wtedy kontakty z takimi osobami, jeśli te kontakty wcześniej mieliśmy. Osobiście nie uważam za jakkolwiek wartościowe przebywanie z osobą, która nas nie szanuje, więc lepiej wtedy po prostu zmienić towarzystwo. Oczywiście dając znać wcześniej takiej osobie, to nie jest tak, że obrażamy się na pierwszy sygnał. Zawsze powinniśmy powiedzieć wprost i uczciwie: słuchaj, przeszkadza mi to, co robisz, nie okazujesz mi w ten sposób szacunku. Jeśli tak to ma wyglądać, no to lepiej zakończmy tę znajomość. Nie musi to wyglądać dokładnie w ten sposób, ale taki sygnał powinniśmy wysłać. Jeśli taka osoba nic sobie z tego nie robi, to jak najbardziej moim zdaniem jest to osoba do skreślenia z listy znajomych.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz otrzymywać odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban i zapraszam również na mój główny kanał. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!